Brat Józef, to pani może pani pokazać na zdjęciu i warto, żebyście to sfilmowali, tylko niech pan pamięta o tym. On jest y, tą osobą. Bracie Józefie, wieża sto sześć metrów?
Tak.
sto sześć.
sto sześć. trzydzieści sześć pięter i pięćset dziewiętnaście schodów jest.
Znajdujemy się na Wieży Jasnogórskiej. No, ja już tutaj byłem wielokrotnie, a więc to okres majowy to jest taki, że przychodzimy codziennie. Graliśmy na pierwszej kondygnacji, zazwyczaj gramy na pierwszej kondygnacji. Graliśmy również i na kondygnacji drugiej, jak był remont. No wiadomo, gramy tylko pieśni. Na cześć Matki Bożej, również chwalcie łąki umajone, a więc ta pieśń majowa. I tak jak młodzież, która przychodzi nam pomagać, grać te pieśni majowe, pieśni do Matki Bożej, jako szesnastoletni chłopiec również ja pomagałem braciom Paulinom pod kierownictwem pana Alfreda Stępniewskiego.
W Polsce jest takich wiele miejsc, gdzie gra się właśnie w maju pieśni maryjne z wieży. Ja sam osobiście grałem i tu na Jasnej Górze, i, i też w swojej rodzinnej parafii, gdzie zawsze po, po nabożeństwie majowym graliśmy pieśni maryjne, gdzie ludzie wracając do swoich domów mogli jeszcze nucić te pieśni maryjne. Jest to bardzo piękny zwyczaj. Podobnie też zachowane są hejnały maryjne, podobnie jak w kościele mariackim w Krakowie, właśnie na cześć Najświętszej Marii Panny. Stąd oczywiście tradycja jest bardzo piękna, podtrzymywana. Niemniej jakby wracając do tego, co się dokonywało w historii, to, to, był, to był obowiązek kapelistów i bardzo tego przestrzegano, aby święta maryjne były grane właśnie ganki zobowiązujące. No, to oczywiście byli muzycy, którzy byli opła- opłacani, którzy to, tego pilnowali, ale ta troska przełożonych zakonu Paulinów, prowincjałów, przeorów właśnie wynikała z faktów też głębokiego kultu do Najświętszej Marii Panny, którzy, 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 którzy dbali o jej splendor, również w wymiarze muzyki.
Orkiestra Jasnogórska jest zespołem, który służy ojcom Paulinom, a szczególnie również pielgrzymom, bo to jest przecież najważniejsze, a więc uczestniczy w najważniejszych uroczystościach w klasztorze Paulinów na Jasnej Górze. Zaszczytem jest udział w tej orkiestrze, zaszczytem jest prowadzenie tej orkiestry. I największymi wydarzeniami, które wpisujemy sobie w historię tej orkiestry, to jest właśnie uczestnictwo podczas wszystkich pielgrzymek Jana Pawła drugiego, naszego papieża, również Benedykta szesnastego i również ostatnia wizyta papieża Franciszka.
Wejście na wieżę jest, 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 z początku jest męczące. Pierwszy raz się wydaje, że jest strasznie długo się wchodzi, jest takie mozolne, ale kiedy już jest się na przykład w połowie maja, kiedy już się na wieżę wchodzi któryś raz z kolei, to naprawdę jest już przyzwyczajonym się jest i wchodzi się łatwo, lekko i jest sama przyjemność z tego, co się robi.
Za pierwszym razem, jak byliśmy na wieży i skończyliśmy na niej grać, ludzie na dole zaczęli nam klaskać. Zdziwiłem się, że tak to ludzie odbierają. Myślałem, że to jest po prostu takie zagranie w imię tradycji. Ale okazało się, że ludziom się to bardzo podoba. Ludzie, gdzie normalnie idą w innym kierunku, zatrzymują się, odwracają się w stronę wieży i, i słuchają uważnie, nagrywają, a po zagraniu biją brawa.
No więc o, na przykład ten trębacz, widzi pani, o ten chłopiec, prawda? O ten. O, on tak samo jak ci chodził tutaj, na, na tej intradzie jasnogórskiej. <clears throat> Dzisiaj jest asystentem Akademii Muzycznej w Katowicach. Jest pierwszym trębaczem y, Orkiestry Narodowej Polskiego Radia i Telewizji w Katowicach. Również i ten, którego tu nie widać, Piotr Pyda, to jest Piotr Nowak.
Także oni się też tutaj również uczą.
Tradycja ta sięga siedemnastego wieku i ganki były wygrywane właśnie w miesiącu maju oraz wszystkich, podczas wszystkich świąt maryjnych. Początkowo grano trzy razy dziennie, szczególnie o piątej rano, dwunasta w południe i wieczorem, ale również podczas nabożeństw, po, po zakończeniu nabożeństw majowych, jak również grano z y, ołtarza maryjnego na placu przed szczytem, gdzie tam również wyśpiewano y, pieśni ku czci Najświętszej Maryi Panny, łącznie ze słynną litanią loretańską.
Kto również gra tutaj przede wszystkim? A więc tak jak powiedziałem, Paulini, którzy są intradzistami. I tutaj żeśmy widzieli również brata Józefa, który gra, już będzie miał y, za rok jubileusz trzydziestolecia jako intradzista. A więc jest to duży okres czasu. A tak jak powiedziałem, że on jest odpowiedzialny za wieżę, ma wiele, wiele, wiele różnych funkcji. Jego uczy właśnie pan Stępniewski, ale był również brat Ireneusz, to jest najmłodszy intradzista, którego ja już uczyłem i przyszedł do klasztoru jako dziewiętnastoletni chłopiec. Dzisiaj jest odpowiedzialny za refektarz, naprawdę ma bardzo dużo pracy. I właśnie to jest piękne, że oni mają dużo pracy i kiedy przychodzi czas, tak jak powiedziałem, odsłonięcia, zasłonięcia obrazu albo gry na wieży, oni rzucają swoje obowiązki i tu się stawiają i wspólnie razem wykonujemy to, to zadanie. Mówiąc o tych braciach, no to dla nich to jest również wielka modlitwa, prawda? A więc, że grają w tym miejscu, gdzie poświęcili swoje życie, prawda? Dla tego miejsca, dla, dla Boga, na cześć Matki Bożej. Oni są Paulinami, stróżami tego miejsca, są dla pielgrzymów. I to wszystko, co czynimy, to również na chwałę Bożą, na cześć Matki Bożej, ale przecież również dla pielgrzymów. To jest również, można powiedzieć, wielka atrakcja. Ludzie stoją, słuchają, niektórzy już wiedzą, że gramy. W czasie pięknej pogody słychać daleko głos trąbek. Biją brawa, cieszą się, a my wspólnie razem tą muzyką chwalimy Boga, bo muzyka to piękno, muzyka to jest nasza pasja.
Muzyka jest najbliższa, jest najbliższa oczywiście ta, która prowadzi do Boga, która z, od Boga wyszła jako źródła wszelkiego piękna i dobra. I myślę, że taką, ta, taką muzykę warto tworzyć i takiej muzyce się poświęcić, aby ona służyła innym i również wznosiła serca innych ku Bogu.
Mogę zrobić to?
No, możesz. Ja jestem człowiekiem, tak mi się wydaje przynajmniej, wiary. I nie kryję tego, jest to dla mnie chyba najcenniejsza rzecz, bo yy, tego nauczyli mnie moi rodzice. Przez wiele lat ja pielęgnuję to. Yy, W mojej rodzinie, uczę moich dzieci, a więc uczestnictwo tutaj w klasztorze, w każdej postaci, jaką mi tutaj mam te zadania powierzone, jest dla mnie zaszczytem. Jest to dla mnie zaszczyt. To nie chodzi o to, że to jest tylko praca. Tak, to jest bo również praca, ale również jest to, tak jak mówię, podziękowanie za te wszystkie dary, które ja otrzymuję, moi muzycy. No od kogo? No od samego Pana Boga, prawda? Poprzez ręce Maryi.